Dzień dobry widzowie, dzisiaj będziemy patrzeć, kto ma większy skill. Skill, skill, skill. Kto ma większy skill? osiem przecinek siedemdziesiąt siedem sekund. Dobra, teraz będzie kolej Daniela.
Teraz moja kolej. Cztery.
Dobra, teraz każdy ma jeszcze po jed- jednej próbie.
Nie pobije mnie.
pięć przecinek siedemdziesiąt sekund.
Teraz ja. Uff. trzy czterdzieści trzy.
Jeszcze raz, no.
Już musieliśmy mieć dwie próby, bo Błażej to wyłączył.
Jest!
trzy osiemdziesiąt siedem ja pobiłeś.
Masz jeszcze jedną próbę. Ostatnia.
No co jest? Co jest? Ale ja wygrałem, Błażej! Ja miałem, ty miałeś trzy osiemdziesiąt z czymś, a ja miałem trzy siedemdziesiąt trzy.
Dobra, to teraz każdy jeszcze po jednej próbie. I kończymy.
Ja. Teraz ja.
Uff. Uff.
No co jest? trzy trzydzieści trzy.
Jej, wygrałem!